Mi pomogło? Praca z wewnętrznym dzieckiem, praca z traumą na poziomie stresu, czyli wszystkich tych emocji, warstwa po warstwie, które czułam. I oprócz tego praca właśnie z future self, czyli z przyszłym ja. Ja też robię dużo medytacji Future Self, na przykład w tym roku na festiwalu Wibracje będę taką prowadziła, jak ktoś z Was będzie, to wpadajcie, to chyba będzie w środę. I właśnie jeżeli my jesteśmy w stanie wcielić się już i poczuć się tak jak ta wersja nas, która już osiągnęła to, co chcemy, a w tym przypadku zdrowie, to szybciej tą rzeczywistość przyciągniemy do naszego życia. Przez po prostu prawo przyciągania, czy też prawo lustra tak zwane. Bo my, wytwarzając tą energię jestem zdrowa, czy jestem zdrowy, będziemy rezonować ze wszystkim, co przyniesie nam zdrowie. Czy to nagle spotkamy kogoś w magiczny sposób, kto nam da akurat jakiś naturalny lek na to, co potrzebujemy. Czy to właśnie intuicja nas zaprowadzi do kogoś, kto rzeczywiście nam pomoże.